Rolling, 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 rolling,
Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, jakiś czas mnie nie było. E, biorę się po nosie, <laughs> że będę kłamał teraz. Wszystko jest ok, <laughs> po prostu nie nagrywałem mm, z różnych powodów. Bardzo dziękuję tym widzom, którzy e, cały czas oglądali moje filmy, wspierali mój kanał. Mm, mam nadzieję, że posłucha jakoś się wreszcie skończy. Czuję się na siłach. Wreszcie. Wiele rzeczy się wydarzyło w międzyczasie. W Stanach Zjednoczonych władzę przejmuje właśnie szatan, według niektórych. Co ciekawe, według, najczęściej według lewaków szatan przejmuje władzę. Bardzo byłem zadowolony z tego, że wybory na prezydenta U S A wygrał Donald Trump. Nie dlatego, że bardzo go lubiłem, tylko po prostu nie byłem w stanie sobie wyobrazić, jak myśląca, dorosła osoba mogłaby oddać głos na panią Hillary Clinton. No kurwa. No ale to są Stany Zjednoczone, słuchajcie, to nie jest nasze podwórko. Na naszym podwórku wiele rzeczy ciekawych się dzieje ostatnimi czasy. Dzisiaj to ku rozczarowaniu wielu z Was nie będzie film historyczny. Na taki przyjdzie czas, mam nadzieję, jutro. Chciałem powiedzieć troszeczkę, chociaż do historii trochę nawiążemy. Chciałem troszeczkę powiedzieć o ustawach, które PiS we swojej wspaniałomyślności pcha cały czas tam przez te komisje sejmowe różne, przez, przez Senat i przez inne rzeczy. Ustawach, które są ustawami <laughs> antyobywatelskimi. Byłem dzisiaj w wielkim szoku na Twitterze, tam wpadłem w taką krótką dyskusję z jednym z, z ludzi, którzy nam ogarniają sprawy. <clears throat> No i powiedziałem, że nie podobają mi się niektóre, niektóre antyobywatelskie ustawy PiSu. Mówię, jakie ci się nie podobają? Mówię chociażby o obrocie ziemią. Nie mogę sobie kupić pola kapusty pod Nidzicą, tak dosłownie napisałem. Jak nie możesz? Przecież możesz kupić pole kapusty. Możesz kupić wszystko. Jeżeli chcesz nagle zostać rolnikiem, możesz kupić wszystko. Przecież to jest podstawowe prawo obywatelskie. Ja mówię, no ale zdaje się, nie czytałeś ustawy, która w tym roku weszła, młody człowieku.
No ale przecież wystarczy, żebyś mieszkał tylko w danej gminie, był y, rolnikiem, miał ileś tam, <laughs> miał doświadczenie poświadczone y, rolnicze. No to zaraz, kurwa. To kto ma większe prawo? Ja czy rolnik, jeżeli chodzi o nabywanie ziemi rolniczej? Ja czy ksiądz, który może sobie taką ziemię kupić, bo jest członkiem związku wyznaniowego, a Kościół może taką ziemią obracać. Ludzie, którzy są wyborcami PiSu, dokładnie tak samo jak ludzie, którzy są wyborcami <laughs> P O, są tacy. Żelazny elektorat to są, kurwa, najczęściej tempole albo ludzie, którzy godzą się rzeczywiście z linią partii. Mówię, nieważne, czy jednej, czy drugiej. Bo już o tych różnych przystawkach nie wspominam nawet. To są żelazne elektoraty, które kurwa ktoś im charchnie zieloną flegmą w oczy, to oni powiedzą, że deszcz pada. Na tej zasadzie. Dokładnie taka sytuacja jest w tej chwili z posłem Piotrowiczem z PiSu. Dla tych, którzy nie znają tematu, gościu, który w latach komuny był członkiem P Z P R u, był prokuratorem prokuratury na początku tam wojewódzkiej, zdaje się, potem rejonowej, czy tam nie, okręgowej, potem rejonowej. Generalnie gość, który yy, mówi, że on się bardziej narażał niż ci, którzy przynosili ulotki. Yy, nie podpisywał żadnych wyroków, żadnych aktów oskarżenia. Podpisywał, ponieważ takie dokumenty są w I P N-ie. Gościu, który tworzył legendę takiego praktycznie opozycjonisty z P Z P R u. Rozumiecie? I nie chodzi o to, że on był w P Z P R ze. Chodzi o to, jak gość kurwa rżnie głupa. No. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że klakierzy Jarosława Kaczyńskiego z PiSu mm, ufają mu. Wierzą w niego. Wiecie, o co chodzi? Oni mogą sobie myśleć inne rzeczy, ale oni są po prostu tak nastawieni na karierę i na wierność prezesowi, że oni w swoje usta włożą rzeczy, na przykład do których kompletnie nie mają przekonania, ale tylko i wyłącznie dla kariery będą powtarzać, on jest niewinny, on jest to wielki człowiek, on w ogóle był hiper, hipergościem, kurna, za czasów komuny. Był karany przez swoich przełożonych, pan Piotrowicz, za to, że pomagał opozycjonistom. No był karany tak w ten sposób, że w, w latach stanu wojennego dostał nawet brązowy krzyż zasługi. A, Misiewicz dostał złoty ostatnio, także ten brązowy to jest takie małe miki. Słuchajcie, nie o to mi chodzi, żeby posła Piotrowicza, nie wiem, wieszać na drzewach czy coś.
Czas ku rozliczeniom, drogi panie Jarosławie Kaczyński, yy, może jest jednym z widzów ukrytych tutaj pod pseudonimem jakimś na moim kanale. Czas na rozliczenia był dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć lat temu. Wtedy był czas na rozliczenia. Wtedy można było wieszać, rozstrzeliwać, kurna, pozbawiać praw obywatelskich, zakazać działalności publicznej dożywotnio na przykład wszystkim członkom P Z P R u i innym, kurwa, S B kom i tak dalej, i tak dalej. Wtedy był na to czas. Ale skoro państwo poprzez Magdalenkę dogadało się z komuchami, no to pewnych umów należy dotrzymywać. Gdybyście jeszcze to zrobili, kurna, pięć lat po Magdalence, ale nie dwadzieścia pięć. Beneficjentami tej sytuacji, która jest teraz, czyli tych wszystkich ustaw dezubekizacyjnych i tych uderzających w byłych żołnierzy Wojska Polskiego, którzy służyli przed osiemdziesiątym dziewiątym, przed dziewięćdziesiątym rokiem, beneficjentami tego wszystkiego są największe skurwysyny. Bo ci, którzy zostali negatywnie zweryfikowani jako skurwysyny, którzy byli chujami i niszczyli polską, polski ruch niepodległościowy i tak dalej, i tak dalej, ci wszyscy goście po prostu nie mogli dalej pracować w służbach. Zaczęli robić interesy, zaczęli otwierać firmy, zaczęli otwierać seks shopy, sklepy z bronią, agencje ochrony i tak dalej. I srają w tej chwili na te wasze ustawy dezubekizacyjne. Ale ci, którzy byli zweryfikowani, zweryfikowani pozytywnie i którzy następne dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat swojego życia oddali służąc wolnej teoretycznie ojczyźnie, no tej trzeciej Rzeczpospolitej, no to oni teraz mają, kurna, że tak powiem, wiatr w oczy, chuj w dupę i kawałek szkła jeszcze na dodatek. I wywrotka gruzu na plecy. To nie może tak być. Tym bardziej, że przypominam tym wszystkim, którzy nie znają tematu, w dwa tysiące dziewiątym roku wszyscy ci, którzy mieli jakąś styczność z Służbą Bezpieczeństwa bądź z organami władzy totalitarnej yy, i którzy na przykład teraz służyli w policji, w A B W, w C B A i w tych innych organizacjach, wszyscy ci dostali w plecy strzał, bo w dwa tysiące dziewiątym roku za służbę w latach komuny dostali minimalne wygra-, minimalne wynagrodzenia emerytalne. Ta służba praktycznie przestała im się liczyć. No, tam trochę się im liczyła do emerytury, ale minimalnie.
A teraz po latach, po dwudziestu pięciu latach, mogłeś dymać dwadzieścia pięć lat dla ojczyzny, a nie wiem, miesiąc <laughs> służyć kurwa w S B i ci zajebią emeryturę o tak. To jest prawo działające wstecz. To jest bandytyzm państwa. I to jest żenująca sprawa, biorąc pod uwagę to, że przez dwadzieścia pięć lat polskie rządy kolejne, nasycone kurwa P Z P R-owcami, komuchami z każdej partii, nie były w stanie skazać takiego Kiszczaka, który się wywinął kurna i teraz gdzieś tam siedzi kurczę w innym świecie. Nie były w stanie skazać Jaruzelskiego. Mówię na permanentne więzienie. Nie były w stanie skazać żadnego z prawdziwych skurwysynów. A teraz czepiają się takich neptków, kurna, którzy gdzieś tam dymali, robili robotę, kurna, i <laughs> potem mm, służyli dla Polski wolnej. Przecież wszyscy ci ludzie na przykład, którzy zaczynali służbę w gromie, to praktycznie, kurna, wszyscy zostaną teraz dziadami bez emerytury. Ci, którzy pracowali przeciwko przestępczości zorganizowanej, no przecież to nie można tak z dnia na dzień zrobić gości. Też będą dziadami. Państwo, które nie było w stanie zbrodniarzy komunistycznych i stalinowskich pociągnąć do odpowiedzialności, mści się teraz na tych maluczkich. Czy to jest e, rzeczywiście taka ze strony PiSu zemsta polityczna? Niektórzy tak twierdzą. Mi się wydaje, że nie. Po prostu PiS ma wielką sranie o ka-, wielkie sranie o kasę w tej chwili. Trochę nawydawali kasy. Się okazało, że tam się kurwa <clears throat> nie bardzo wszystko zgadza w zeszytach. Za rękawki te rzeczy <clears throat> obliczają, obliczają. O kurwa, panie prezesie, ni chuja, nie damy rady. Z tysiąca dronów dla obrony terytorialnej robi się niewiele dronów. Przetarg na śmiglaki, jaki on by nie był, ja akurat popierałem to, że ten przetarg w końcu, jeżeli tak było rzeczywiście, był przetarg prowadzony ze strony Francuzów, to dobrze, że go puścili, ale to puszczanie przetargu na śmiglaki to było kurna, no to musiało tak być. No przecież kurna, trochę kasy zostanie więcej w budżecie na pięćset plus i inne rzeczy. Skroić esbeków, komunistów, przedstawicieli totalitarnego ustroju, to też będzie kasa. To chodzi wyłącznie o kasę. Wyłącznie o kasę, tym bardziej, że napływają teraz przecież do mediów takich czy owakich informacje, że generalne zalecenie dla służb porządkowych, policyjnych i innych jest takie, żeby nie pouczać, tylko napierdalać mandaty. No, jak się coś obiecało, no trzeba się będzie wypłacać z tego, a teraz może być z tego powodu problem.
Żeby była jasna sprawa. Ci, którzy oglądają mój kanał od dawna, wiedzą, że jestem w ogóle anty, przeciwko politykom. E, nic mnie tak nie wkurwiało jak Platforma Obywatelska. Te tłuste koty, kurno, bezczelne, które siedziały tutaj na stołkach, na stolcach i rządzili. E, te komunistyczne mordy, które w rządach P O i P S L-u cały czas się przewijały. Mm, ale słuchajcie, dawałem PiSowi na początku mm, szansę. Teoretyczne ruchy, ogólne myślenie, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną i tak dalej, było bardzo dobre. Bardzo mi się podoba to, że się <laughs> wypinają na różne komisje europejskie, na różne tam te instytucje. Jeżeli chodzi o Trybunał Konstytucyjny, jestem jak najbardziej za PiSem. No ale jeżeli PiS zaczyna wprowadzać ustawy godzące w podstawowe wolności obywatelskie, takie jak na przykład właśnie mówiłem, obrót ziemią, czy mm, ustawa o zgromadzeniach, teraz ta ostatnia, którą troszeczkę tam jednak zmienili, ale no, no umówmy się, tego się nie powinno regulować. Chmiel chce wychodzić demonstrować pod Sejmem, to wychodzi i demonstruje. Jeżeli widzę, że PiS zaczyna iść w stronę ograniczania praw obywatelskich oraz w stronę regulacji każdego aspektu życia obywatela, to zaczyna mnie to wkurwiać. To zaczyna mnie to wkurwiać. A jeżeli jeszcze widzę mm, te ustawy, jak ustawa ta deubekizacyjna, czy ta ustawa dotycząca wojskowych, to się zastanawiam, jak takie skurwysyny mogą o takiej ustawie mówić, mając w sobie, u siebie w partii skurwysynów typu mm, Jasiński, skurwysynów typu Piotrowicz, gości, którzy tworzyli system komunistyczny w Polsce. Ustami Piotrowicza będą potępiani ci, którzy pracowali dla totalitarnego systemu? No kurwa. Zastanawiam się, skąd się to bierze. I powiem wam szczerze, że niestety, jak tam wrócicie sobie do moich filmów zaraz po wyborach, ja mówiłem o tym, że prawdopodobnie nastąpi taki moment, w którym yy, okaże się, że... Znaczy okaże się, to było wiadomo. Tylko zastanawiam się, kiedy to będzie, na... kiedy ja się wkurwię, że to wszystko jest to samo barachło. W P O są komuniści, kurna, i karierowicze, debile i tak dalej. I w PiSie jest to samo. Teraz, kurwa, my. PiS zastosował dokładnie to, za co ganił Platformę Obywatelską. Rady Nadzorcze, Misiewicz.
Przyjaciele i znajomi królika. Wszyscy spijają miodek. A cały reżyser tego przedsięwzięcia, Jarosław Kaczyński, zajebiście się bawi. On już ma parę lat. Zastanówcie się, co będzie, jak on pierdyknie w kalendarz. Kurna mać, PiSu nie ma, momentalnie. Eee, ale on się zajebiście bawi, bo nawet jak się coś zmieni, przegrają wybory, to on powie, o, to było zajebiste doświadczenie. Chciałem być takim Piłsudskim. Nie wyszło, ale mogło mi naskoczyć, bo ja byłem po prostu szeregowym, normalnym posłem. Żadnej funkcji nie pełniłem. Ja? Decyzje jakieś? Jaki ja mogłem mieć wpływ na panią premier <laughs> albo na pana prezydenta? <laughs> Pan prezydent to jest też taka ciekawa sprawa. Zawsze do urzędu prezydenta mam wielki szacunek, dopóki dana osoba piastuje tą funkcję. Pan Andrzej Duda ma zajebistą szansę, żeby teraz na tym ładnie, pięknie wyjść. Przecież on de facto może się postawić. Podejrzewam, teraz jeszcze tego nie zrobi, ale po pierwszej kadencji, jeżeli by został wybrany nadal na prezydenta, jeżeli w ogóle wtedy będzie prezydent, bo to wiecie, jeszcze może tutaj dojść do jakichś rozruchów albo wojny domowej, albo coś takiego. No przecież kto powiedział, że nie może być wojny domowej? Kto myślał, że będzie wojna na Ukrainie? <laughs> Też nikt nie myślał. Ale Duda ma zajebistą szansę, żeby zebrać tutaj, kurna, dziewięćdziesiąt procent poparcia. Jeżeli by się postawił teraz Kaczyńskiemu i PiSowi w paru rzeczach, takich, kurna, logicznych. No. Nie chodzi mi o co mówię. PiS ma dobry kierunek, jeżeli chodzi o mm, zesrywanie się na Unię Europejską, która jest już, kurna, jeszcze żywym trupem, ale już niedługo padnie zupełnie. Ale nie można uderzać we własnych obywateli i to prezydent Duda powinien zrozumieć. Najgorsze jest to, że większość naszych obywateli, większość z nas nie ma pojęcia o czym, tak jak dzisiaj mówiłem wam o tym Twitterze, o tej dyskusji, nie ma pojęcia, że PiS zawłaszcza powoli każdy aspekt życia obywatela i PiS swoimi propozycjami ustaw stara się jeszcze większy kaganiec i obroże założyć obywatelom, takim na przykład jak ja, na ryj. Gdzie my, kurwa, żyjemy? No naprawdę, słuchajcie, no. Kto powiedział, że tutaj nie można zrobić jakiejś rozpierduchy mm, i zmienić ustroju? Oczywiście nie mówię o jakimś powstaniu, bo to tacy debile są. Nie wiem, zauważyliście ostatnio w różnych wiadomościach, informacjach i tak dalej, jakieś tam ruchy, że tutaj broń nie zdajemy, będziemy strzelać i tak dalej. Wałęsa powiedział, że on wyprowadzi milion, on mógł to w tydzień czasu pozałatwiać sprawę z PiSem, ale nie ma czasu teraz, bo jest starym człowiekiem. Nie chodzi o to, no. Tylko czy oni sobie zdają sprawę, że rzeczywiście Hmm. Mogą się zdarzyć debile, którzy mogą na poważnie takie apele takich kurna podżegaczy wziąć do serca, prowokatorów. No przecież Rosja tutaj na pewno ostro działa swoimi źródłami i ona tutaj cały czas podpala to. Gdzie tam coś przygasa, to oni i podpalają. Wyobraźcie sobie, co by się stało, jeżeli by doszło do kolejnego zamachu, hmm, takiego jak był na Marka Rosiaka, z powodu, gdzie Cyba, pan Cyba zastrzelił Marka Rosiaka, działacza PiSu. Wyobraźcie sobie, co by się stało. Stan wyjątkowy, państwo policyjne od razu. Moment. Obyś żył w ciekawych czasach. Ja mam dzieci, ja pierdolę ciekawe czasy. Ja bym chciał spokoju, chciałbym, żeby nikt się nie wpierdalał do mojego ogródka. Chciałbym, żeby nikt nie mówił mi podstawowych rzeczy, co mogę, a co nie. Państwo jak najdalej od obywatela. Państwo tylko utrzymuje siły policyjne do zwalczania przestępczości kryminalnej oraz siły zbrojne do, zwal- do zwalczania zagrożeń zewnętrznych. I to wszystko. A reszta to powinna być totalna wolność, totalna wolna Amerykanka. No ale to nie u nas. Skoro o PiSie wszyscy mówią, środowiska Gazety Wyborczej P O, ta prawica. Jaka to jest kurwa prawica? Przecież to są typowi socjaliści, to jest socjalizm. Zresztą P O też jest socjalizm, tylko taki bardziej, w eleganck-, bardziej eleganckie garnitury noszą. Ale te same ryje tworzyły P O, które tworzyły PiS. Z inspiracji swoich oficerów prowadzących. Z różnych służb. Niekoniecznie mówiących po polskiemu języku. Wy знаете, что я говорю. Trzymajcie się, mam nadzieję, że jutro nagramy jakiś historyczny filmik. Trochę mnie nie było, ale generalnie yy, mimo tego, że może zauważyliście, od czasu do czasu krzywię się z bólu, strasznie mnie bolą <laughs> rzeczy. I nie tylko boli mnie serce, jeżeli chodzi o naszą ojczyznę, ale staw skokowy mnie zajebiście boli. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Rolling, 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 rolling.